Wow! No i mamy kolejną tutaj, kolejne wyzwanie czasowe. Wow, to będzie... No, powiem szczerze, że ciężkie będzie. Dobra, jeszcze raz. Bo i tak ten czerwony mi uciekł. O! Spóźni- spóźniony jestem już. Jeszcze raz. No, to będzie... To jest... To jest ciężkie, naprawdę. Już bardzo mi uciekł ten czerwony. Okej, na mecie jestem, ale mamy tylko, e, mamy tylko zdobyty, e, zdobytego jednego bota ze względu na to, że nie udało nam się prześcignąć czerwonego ptaszka, który leciał. Za to niebieskiego spokojnie. Tutaj wyprzedziliśmy. Spróbujemy jeszcze raz. Jednego, bo też mamy jeden z dwóch jest, więc, więc spróbujemy jeszcze raz. Ciężko będzie tego czerwonego. Spróbujemy to.
No, tutaj troszeczkę nadrobiliśmy. O, jakby się tutaj udało utrzymać tempo, to chyba nam się może to udać. Tak jest! Udało się. Mamy drugiego. No i super sprawa, naprawdę fajne, wymaga takie wyzwanie, które wymaga troszeczkę e, tutaj zręczności. E, myślę, że warto sobie to potrenować, sobie to pozdobywać, bo te boty są naprawdę super. Hopsa! Oboje, oboje są zdobyci. Super! No i pobiliśmy swój własny rekord przy okazji. No i to by było na tyle. Dzięki wielkie. Lecimy dalej i czekamy na następną po prostu, następne wyzwanie czasowe. A na razie tyle. Tymczasem. Hejo!